Siemanko widzowie, z tej strony MikoX z Dorsowcem.
Dorsowką.
Dzisiaj będziemy ulepszać te oto dwa domki. Czekajcie. No, te oto dwa domki. To jest Sylwka połowa, a to jest moja. Czekajcie. No. To jest Sylwka połowa, a to jest moja połowa. Co?
Te, Miki.
Co?
Miki.
Co?
Nie mówi wiedźmy, nie mówi imion.
Ale przecież to jest twoje fałszywe imię. Przecież na niku widać. Nadal widać.
To ciebie też.
No ale... Nie, u mnie nie widać niku. Dobra, możemy przejść do odcinka. No, to dzisiaj będziemy upgrade'ować te oto dwa domki i zaczynamy do upgrade'owania, Sylwek.
Mam tylko dzień. Spoko.
Twoje fałszywe imię,
Twoje też fałszywe imię.
które zawsze cię przerażało. Dobra, możemy zacząć.
Nie wiem, jak chcesz.
No, ja już zaczynam.
Dobra,
Oj. Ja to trochę ściszę.
Tak, tu niszczymy.
Dobra.
Pum, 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 pum.
To tutaj mam wyczyszczone.
Dopiero niszczymy. Pum, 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 pum.
To pierwsze, co ja zrobię, to
No serio, pogoda.
zupgrade'uję Sylwek, przez ciebie świat płacze.
A to niebo czy co?
No świat. Przez Dorsowca płacze, widzowie.
Bo jestem super.
Nie. Właśnie przeciwnie.
Czy jestem super, mega, ekstra fajna.
Nie.
Tak powiedziałeś.
Nie. Nie pytajcie, widzowie, on ma odklejkę, to jest prawie tak zawsze.
Cicho, ty też masz.
Nie.
Dobra, budujesz ten dom.
No, ja już mam prawie cały zrobiony.
Ja muszę to wszystko niszczyć.
No, ja też. Ale spokojnie, to jest życie, Dorsowiec.
No, torsowanie.
Nie.
Dorsy są nudne.
To nas to jest ciekawe. A wiesz, że teraz przyspieszyli Sika?
Serio?
No.
Wow. To wcale nie tak, że ja już wcześniej wiedziałem przez ciebie. A nawet nie chciałem wiedzieć.
Bo mnie nie lubisz.
I zrujnowałeś mi życie przez to.
Widzowie, zostawcie F w komentarzu dla mnie.
Nie, bo dla mnie.
Bo jestem bity przez Mikołaja. Przez twoje fałszywe imię, czyli Mikoksa.
Nie. Maj fałszywe imię to Mikojoj.
I zostawcie łapkę w górę!
Nie, nie zostawiajcie. Zostawcie suba.
Zostawcie subika! To u mnie wygląda jak bryła wielka.
A ja coś chyba zepsułem. A nie, dobra, jest spok. Spoko.
Standardowe Miko.
I w ogóle widzowie, to my budowaliśmy ręcznie to wszystko. Więc zostawcie za to subika i lajka.
Tak.
Dla nas, że się poświęcamy dla was.
Poświęcamy się. Ale trochę za niską tą ścianę zrobiliśmy.
To... Dobra, to już trudno.
No nie, nie może tak.
Oj, ustawiłem sobie punkt odradzania.
Dobrze.
Czekajcie. Co ja miałem zrobić? O, dobra. Tam, ta, tam, tam, tam.
Trochę tamtą dobry.
Ja nic nie robię. Sylwek, ja nic nie robię. Ja wcale cię nie podglądam.
Przecież widzę, że mnie podglądasz.
Czy ty mnie podglądasz?
Nie, podejrzewam, że widziałem, że podglądasz, bo widziałem twój nick patrzący na mnie.
Co?
No.
Nie. Ale ja tak naprawdę na ciebie nie patrzyłem.
Mhm, jasne.
Prawda, widzowie. Napiszcie w komentarzu, że mówię prawdę.
Inni się tłumacz.
Ameno. Oj. Dorime.
Pyk, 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 bum, bum, bum. Na ile subów robisz piosenkę?
Nie wiem. Na razie nie wymyśliłem tekstu.
Gratulacje. I am MikoXland, I am MikoXland. Walę tutaj beczkę, walę tutaj linię.
Co?
Tu, tu, tu.
Dobra, to widzowie, ja do was wrócę, jak skończę to przebudowywać. Zaraz się widzimy. No, także widzowie, ja już skończyłem budować, to się prezentuje tak.
Nie. Co? Nie!
No, ale że domek skończyłem budować.
Gościu, jak domek skończyli budować, jak ja nawet nie zacząłem.
No, ja teraz będę robił ogród. A i widzowie, jeśli chcecie więcej takich konkurencji, musicie zostawić subika i lajka.
I komentarz.
A i widzowie, teraz na serio będziecie musieli zostawić subika i lajka. Patrzcie, co Sylwek znalazł. Skamieniała dębowa płyta. Przecież to usunęli. Kiedy to usunęli, Sylwek?
Oni to było w becie i potem już w alfie bodajże tego już nie było.
No to ja jestem pierwszym graczem Minecrafta w 2023 roku, który to ma.
Gratulacje.
Jej. Zostawię sobie to.
Tak.
Nie, tak naprawdę nie będę ci to. Dobra, włącz dzień. Albo ja idę spać. <laughs> Ej, co ja zrobiłem?
Ale ja nie będę spać.
Ja wszystko zepsułem.
Pu, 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 pu.
To teraz muszę ogród robić.
No szkuzi!
Nie przeklinaj.
Powiedziałem.
Na odcinkach się nie przeklina, Sylwek.
Tak, tymczasem ty kiedy się wkurzysz bardzo mega na odcinek.
Nie.
Tak.
Ja tak nie robię.
Robisz. Przyłapałem cię raz.
Kiedy?
Nie powiem.
Ja nie przeklinam.
Widzowie wiedzą.
Ja nie przeklinam.
Widzowie wiedzą. Tak.
No i widzisz, przez twoje kłamanie świat się zawala.
Przez przypadek zepsułem tego, chciałem zrobiłem przez przypadek Lecę trochę, ale nic nie widziałem. Bo byłem za wysoko.
Ta, nic nie widziałeś. Już ci wie.
No wiem.
Ej, ja tu mam za mało miejsca.
Chodź. Gdzie ty poszedł?
O, mogę?
No.
O, dobra, dzięki.
Ja też mam za mało miejsca, muszę sobie poszerzyć.
Ja se poszerzam. To widzowie, ja se poszerzę i do was wracam. Dobra, to także ja już skończyłem. Jak widzicie, tutaj bardzo dużo musiałem usunąć góry. Tutaj trochę kwiatków porozstawiałem.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
Nie, subika zostawcie.
Aha, czyli łapki w górę nie?
Subik jest ważniejszy.
Dobra,
Ale łapkę w górę też zostawcie. Dobra.
Skibidi.
Co ja miałem? A, dobra. Nie, czekaj. Nie, dobra, tutaj sobie poszukam. No, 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 no. A, dobra. Ale ja debil jestem. Czemu? Nie, czemu deszczu ty jesteś tu? Nikt cię nie chce, deszczu.
Bo tylko on na nas leci.
Nie wiem, czy to dobrze wygląda, ale już to tak zostawię.
Dobra, mój domek jest skończony, teraz biorę się za ogródek.
A ja teraz robię ogródek.
A dom zrobiłeś?
Co?
A dom zrobiłeś?
No.
Tajną bazę?
No.
Tajną
Nie.
Dawaj.
Tym razem nie robię tajnej bazy.
Ty fajnie zrobisz.
Co?
Ty fajnie to też zrobię. Ja obstałem, że widzowie zagłosują na ciebie.
A czemu?
Ponieważ po pierwsze ty to nagrywasz, po drugie to będzie na twoim kanale, a po trzecie to widzowie uwielbiają ciebie, a nie Dorsowca.
No bo halo, halo, ja już mam z 200 ileś subskrypcji, a ty tylko dwie. Pszczółki.
Możesz już
Jak obok ciebie będą latały pszczoły, to nie pytaj.
To nie to jest to.
O, jedna tu...
Ja mnie poszła.
Jedna już do ciebie przyleciała.
O, ty, ona popatrzyła się, co ja robię i poleciała do ciebie zameldować, ty chamie.
O, o. <laughs>
No i
Ej, tym razem to serio jest ładniejsze.
się
Przylatują wszystkie.
Co?
Wszystkie cztery pszczoły tutaj mi przyleciały, nawet pięć.
To spokojnie, ja ich porozstawiam więcej, żeby do siebie znowu przyleciały.
To ja je zabiję.
I co?
To ja je zabiję.
Nie.
Tak.
Bo będziesz zabójcą wtedy.
A ty też.
Dobra. Muszę tu więcej. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. O, wiem, co bym mógł zrobić.
No, reach the shore. Oh, she can't have it now. This is you come.
Czekaj, to tak musi być. Nie, źle. To musi być piętro wyżej. O.
Ja chyba skończyłem.
Dobra, tak jest dobrze. Okej. To poczekaj teraz na mnie.
A ja mogę chyba, to znaczy, że skończyłem.
Co?
Jeszcze. Już prawie kończę.
<laughs>
Dobra, koniec.
Już?
No. Kury!
Co?
Powiem tak, 20 pszczół klei się do mojego komina.
Oj, oj, oj.
Nie doleciałem do domu.
Aha. Nie pytajcie, widzowie, co ja teraz robiłem.
Co robisz?
Ja po prostu się nie znam na redstone.
Czy ty próbujesz coś z redstone'em ogarniać? Teacher, I'm finished.
Okej. Nie. O, dobra, teraz jest dobrze. Ej, bo co nie? Bo ty mówiłeś, że już skończyłeś, co nie?
Nie.
Mówiłeś tak.
No i...
A ja nawet jeszcze nie poszerzyłem domu. A miałem to zrobić.
Miejmy brawa wszyscy.
He, no to jest życie.
Ja zrobiłem to na samym początku.
Oj. Okej.
To wiesz co, to ja sobie idę, to ja sobie na chwilę odejdę od kompa, bo idę sobie coś zrobić bez tego.
Dobra.
Dobra?
To widzowie, to jak ja skończę poszerzać, to do was wracam. Dobra widzowie, to ja już skończyłem. Trochę poszerzyłem mój dom. Jeszcze w środku A mianowicie to coś.
Ja zapraszam.
I ten oto dom, tak. Dobra, to kto pierwszy do kogo?
Co ty może?
Nie, ja do ciebie. Kurde, te głupie pszczoły do ciebie lecą.
Co? Dobra,
Czekaj, to ja zrespię pszczoły, żeby ci lepiej wyglądało. Ej, a ja wiem, czemu one do ciebie lecą. No bo ty masz kwiatki automatycznie się czarują. Dobra, dawaj, lecimy się. Patrz. Patrz na to. I patrz, bo to jest tam po skale i ty powiesz, że to jest za moim polem, co nie? Ale to zależy w domku. Dobra, to a w środku chodź. A w środku to on się. A więc środek.
A, okej. No, także taki zwykły, prosty domek, w miarę.
No.
Czemu w środku zrobiłeś dwa słupy pniowe, a stół nie?
Co?
Czemu w środku zrobiłeś dwa słupy pniowe po rogach, a stół nie?
Ale że co? O co ci chodzi?
Jeszcze nie widziałem. Myślałem.
Dobra, no widzowie, piszcie w komentarzach, który lepszy. Uwaga, uwaga, mogę już patrzeć? Wow! Jest podobny do tamtego. W środku też. A ty głupia pszczoło, wracaj do mnie. Ona jest pijana. Ona jest pijana. Ona jest pijana. No co jest? Ty... Aha, bo ty masz pyli kwiat.
Aha. No leć, pszczółka, leć.
Ej, bo ja przypadkowo sobie ustawiłem tutaj spawn pointa.
Czemu to jest E na tabliczce?
Nie, że na twoim łóżku sobie ustawiłem przypadkowo spawn point.
Ej, zobacz, to jest E na tabliczce.
<laughs> Ja nie można. Dobra, to teraz przód, a potem...
Ej, no, mogłeś napisać zostaw suba. A i widzowie, i nagrywaliśmy też taki sam odcinek, tylko że inny, którego nie wstawię, bo tam nie było nic słychać i poza tym już go usunąłem.
Zobacz, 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 napis się zmienił na tabliczce.
Nie, ty zmieniłeś i no i. No. I tak się prezentował mój domek. A pod nim była... Oj. A pod nim była tajna baza, która prezentowała się tak. I w zasadzie to było tyle. A to było dorsowca. Przyznajcie, że o wiele ładniejsze. Co?
Nie zrobiłem dwa problem.
Dobra, to także ustaw mi survivala, ale jeszcze nie teraz, powiem ci kiedy. Powiem ci kiedy. Możesz już. No, także widzowie, my się żegnamy. Mam już survival. No dawaj.
Po co?
No, bo ja chcę zrobić fajne pożegnanko.
Ale nie widziałeś mojego tyłu domku.
Jak?
Nie widziałeś tyłu domku.
Widziałem.
Nie pokazali widzom.
No, także widzowie, patrzcie to. Wow. No, to czekaj. Możesz już mi ustawiać survivala, no, także widzowie.
Dobra. Pa, widzowie, papa, widzowie.
Tak, no ustawiaj mi survivala.
Nie, bo... Nie, zaraz się dowiesz dlaczego.
Czemu?
<clears throat> Przecież wiesz czemu.
Dobra, także my widzowie się żegnamy i pa pa.
Pa!